Dzień Dziecka stał się dla niej dniem ciszy i łez. Sylwia Peretti znów odwiedziła grób Patryka. Jej wpis łamie serca. Zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Dla Sylwii Peretti Dzień Dziecka już nigdy nie będzie taki sam. 1 czerwca 2024 roku, w symbolicznym dniu, który wcześniej wiązał się z radością i wspólnym świętowaniem, dziś stał się dla niej dniem bólu, wspomnień i nieustannej tęsknoty. To właśnie wtedy, na swoim profilu w mediach społecznościowych, opublikowała poruszające nagranie z wizyty na cmentarzu Grębałowskim w Krakowie, miejscu, gdzie spoczywa jej jedyny syn, Patryk. Tragedia wydarzyła się w nocy z 14 na 15 lipca 2023 roku. Życie Sylwii Peretti, znanej z programu Królowe Życia, zmieniło się wtedy nieodwracalnie. Jej ukochany syn zginął w przerażającym wypadku samochodowym. Patryk Peretti wraz z trzema kolegami przemieszczali się żółtym samochodem po ulicach Krakowa. Auto, którym kierował 23-latek, z dużą prędkością wpadło w poślizg, uderzyło w latarnię i słup sygnalizacji świetlnej, a następnie spadło ze schodów, kończąc trasę na betonowym murze. Cała czwórka młodych mężczyzn zginęła na miejscu. Sekcja zwłok potwierdziła obecność 2,3 promila alkoholu w organizmie Patryka. Śmierć syna pozostawiła Sylwię w stanie, który określa jedynie cisza i pustka. Celebrytka wycofała się z życia publicznego. Zniknęła z imprez, przestała udzielać wywiadów, a jej obecność w internecie ograniczyła się do kilku emocjonalnych wpisów, które kierowała bezpośrednio do zmarłego syna. Każde z tych słów nosiło w sobie ogromną miłość, ale i niewy ból. Tak jak pierwszy raz usłyszałam bicie twego serca. Czekanie się nie różni, tylko łzami. Tamte były z radości, a teraz tylko nadzieja, że każda minuta zbliża nas do siebie, pisała. W Dzień Dziecka 2024 roku zdecydowała się opublikować materiał, który poruszył tysiące obserwatorów. Na nagraniu widzimy grób Patryka udekorowany białymi kwiatami i zdjęciem matki z synem. Obok zamontowane zostało niewielkie urządzenie do odtwarzania muzyki, kiedy Sylwia je włącza, rozbrzmiewa utwór zespołu Bajm Lato jak ze snu. To piosenka, którą łączyła z synem, teraz rozbrzmiewa jako symbol miłości, której nie da się przerwać nawet przez śmierć. Sylwia Peretti przy grobie była nie sama, towarzyszyli jej najbliżsi, a także partnerka zmarłego i tłum żałobników. Ich obecność pokazuje, jak wielu ludzi dotknęła ta tragedia. Niestety, jak się okazało, niedługo po pogrzebie mogiła Patryka została zniszczona. Na szczęście policja szybko zatrzymała sprawcę dewastacji. Jej wpisy są świadectwem bezgranicznej miłości matki, której dziecko zostało odebrane w najbardziej dramatycznych okolicznościach.
Każdy ma swój dzień dziecka, mam i ja, napisała, kończąc relację emotikonem złamanego serca. Na ostatniej stronie Instastory umieściła grafikę z czarnym, bijącym sercem, wyraz żałoby, której nie da się ująć w słowa. Dla Sylwii Peretti czas się zatrzymał. Choć otaczają ją ludzie, wsparcie i pamięć, nic nie wypełni pustki po stracie dziecka. Jednak każda wizyta przy grobie, każdy wpis, każdy gest stają się nie tylko próbą ukojenia własnego bólu, ale i apelem do świata: doceniajmy, kochajmy, uważajmy. Bo czasem chwila wystarczy, by wszystko się skończyło. Jeśli poruszyła Cię ta historia, zostaw komentarz i zasubskrybuj nasz kanał. Dla każdej matki, która straciła dziecko, pamięć jest najcenniejszym darem. Nie pozwólmy jej zamilknąć.